Dzisiaj temat wykonywania prostych makiet. Wybrałem jako przykład REST A P I, no bo to są proste rzeczy. I tutaj wszyscy, którzy cokolwiek potrafią zrobić w Pythonie, to będą potrafili też zrobić taką makietę. Makieta, a to za chwilę pokażę, będzie, będzie we Flasku. Także zapraszam do obejrzenia. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Tutaj e, widzicie PyCharma. W tym PyCharmie są, jest zrobiony osobny projekt. Dlaczego zrobiłem osobny projekt i dlaczego akurat we Flasku? Z powodu takiego, że Flask sprawdza nam się w wielu już projektach i Flaska znam. Jest to prosty framework, nie tak jak Django, który jest skomplikowany, duży, można w nim robić duże rzeczy. We Flasku też można robić duże rzeczy, ale też można robić malutkie rzeczy, takie, które składają się z dwóch plików. Dodatkowo jeszcze, ale to może już kiedy indziej pokażę, jeżeli napiszecie aplikację we Flasku, to można ją wrzucić do kontenera dockerowego i ten kontener dockerowy umieścić gdzieś tam na Kubernetesie, czy tam w dowolnym innym miejscu, tam gdzie Wam pasuje w środowisku testowym. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że oczywiście można uruchamiać makiety u siebie na laptopie, ale jeżeli uruchamiacie testy od siebie albo makiety uruchamiacie u siebie na laptopie, no to tak naprawdę siedzicie cały czas w pracy. Nie możecie nigdzie wyjść, nie możecie pójść na urlop. Wobec tego ja jestem generalnie wielkim przeciwnikiem tego, żeby testy czy elementy środowiska testowego umieszczać u siebie na stacjach roboczych. Więc, przepraszam, dobrze jest przygotować makietę tak, żeby ona dała się przenieść, a makieta flaskowa prosto daje się przenieść, wrzucić do Dockera i tego Dockera gdzieś tam umieścić, czy na Docker Swarmie, czy na Kubernetesie, czy w dowolnym innym miejscu, który Wam pasuje. No, takie miejsca w tej chwili w projektach nie trudno. Flask. Nie będę tłumaczył architektury całego Flaska, pokażę tylko te elementy, które są istotne dla nas jako testerów i tak naprawdę to są dwa elementy. Pierwsza rzecz to jest W S G I P. To jest taki, to jest taki, taki plik wejściowy, gdzie uruchamiamy aplikację. Jak widzicie tutaj importujemy Flaska jako, jako cały framework. Importujemy tutaj mockserver kropka routes, import main, to jest zaimportowanie naszych serwisów, które wydzieliłem, bo można, Flaska można uruchomić z jednego pliku, ale jeżeli uruchomicie z jednego pliku, to potem się zrobi bałagan. A ja tutaj używam blueprintów flaskowych, zaraz pokażę jak. I te blueprinty pozwolą mi poukładać testy tak, jak chcę. I jak widzicie, tutaj mamy Flask main, create app i w funkcji create, create app tworzony jest obiekt Flaska, rejestrowany jest blueprint, ten tutaj zaimportowany z mock server route, routes i później zwracana jest aplikacja i framework, sam Flask to uruchamia i sam te blueprinty sczytuje, tylko najważniejsze jest, o tutaj w szóstej linijce, dodanie nowego blueprintu. Jeżeli będziecie rozszerzali swój framework, no to trzeba każdy nowy blueprint dodać, każdą nową stronę, każdą nowy endpoint, jakbyście tego nie nazywali, trzeba tutaj dodać. Ja korzystam z w zasadzie robienia mocków bez logiki. Nie będę dzisiaj tłumaczył, jak zrobić logikę, bo logika zależy od waszego projektu. Czasami ona będzie bardziej skomplikowana, czasami będzie mniej skomplikowana. Tutaj jest ta mniej skomplikowana i mam aplikację w folderze, akurat nazwałem go mock server. W, w folderze mock server jest init kropka py. Ten init kropka py nie zawiera nic. Jest tutaj w tym wypadku jest pusty. Jakbyście pisali jakąś potężną bibliotekę pythonową, no to trzeba dodać init kropka py, żeby to było traktowane jako moduł, żeby można było legitnie importować z tego różne rzeczy. Ale jeżeli nie macie nic do inicjalizacji, no to wystarczy plik init kropka py, tak podkreślenie, podkreślenie, init, podkreślenie, podkreślenie, kropka p. Taka jest właściwość Pythona i kod, który nas najbardziej interesuje w tej chwili, to jest koniec, kod, kod tych endpointów, kod aplikacji, czy tego, tego naszego mocka. Jak widzicie, tutaj nie wkładałem żadnej logiki, bo teraz nie o to chodzi. Chodziło mi tylko o to, żeby pokazać samego Flaska. Czyli mamy po pierwsze jeden W S G P, które możecie skopiować, i drugi plik, czy pliki, tak, z blueprintami. I co my tutaj mamy? No, mamy importy odpowiednie. Interesuje nas import blueprint, bo to jest kawałek frameworka, kawałek Flaska, którego, którego będziemy korzystali. Request do tam obsługi JSONów, requestów, responsów i JSONify, tak żeby wygodniej się pracowało na danych. Jeżeli używamy A P I RESTowego, no to tam w jedną, w drugą stronę chodzą JSONy.
I biblioteka JSONify pozwala, funkcja tak naprawdę JSONify pozwala utworzyć dane wyjściowe jako słownik. To zaraz pokażę, macie tam parę, parę linijek niżej. Potem zJSONifikować i wysłać go jako response. Nie musimy bawić się w tekstowego JSONa, możemy to robić takimi dobrymi strukturami pytonowymi, czy to słownikami, czy listami, to wtedy dużo przyjemniej się logikę obsługuje. I tak, co my tu mamy? Mamy main blueprint, tak, czyli mamy blueprint utworzony, podstawiony pod main. Ten main jest wyeksportowany i on jest, o, tu proszę uprzejmie, użyty, tak? Register blueprint main, zaimportowany z mock server routes. OK. I tutaj mamy nazwę tego blueprintu. Tutaj można dodawać jeszcze różne inne parametry, można dodawać prefiksy. Jeżeli nie chcecie całej ścieżki wpisywać później w, w metodach tych, tych mockowych, no to można, tutaj można wpisać ścieżkę i potem dopisywać tylko odpowiednie metody endpointu. Tak się robi generalnie w aplikacjach. Tutaj to jest, jak widzicie, mega uproszczone. I co my tu mamy? Mamy małpa main route, tak, slash, czyli mamy no, główną, no, główny korzeń. Tutaj jest dodany tylko po to, żeby diagnostycznie można było sprawdzać, czy, czy ten serwer działa, czy nie działa. No to zobaczmy, czy działa, czy nie działa. Najpierw trzeba go uruchomić. Jeżeli chcecie uruchamiać do testów, a tutaj u mnie akurat działa, dobra, ale ja go przerwę, wyczyszczę, wyczyszczę i uruchomię jeszcze raz. Żeby uruchomić Flaska i ten cały serwer, piszę flask run i w tej chwili uruchamiamy. Flask generalnie uruchamia się na porcie pięć tysięcy na sto dwadzieścia siedem zero zero jeden. Trzeba by go trochę dokonfigurować, żeby on też, bo sto dwadzieścia siedem zero zero jeden to jest localhost, więc możemy korzystać tylko lokalnie z niego. Jeżeli będziecie potrzebowali to do środowiska, na środowisku testowym to postawić, to trzeba tam dorzucić, żeby on ten adres i swoje usługi wystawił na zero zero zero, czyli na wszystkie karty sieciowe, nie tylko na loopback, nie tylko na, na localhost czy tam sto dwadzieścia siedem zero zero jeden. Czyli mamy tutaj H T T P sto dwadzieścia siedem zero zero jeden, już działający serwer. Tak, tutaj nic, nic więcej na razie nie, nie trzeba robić. Mam tu gdzieś przeglądarkę. Dobrze, to wpiszę H T T P Nie dziesięć zero zero siedem, tylko nie, sto dwadzieścia siedem zero zero jeden, o pięć tysięcy, bardzo dobrze. I dostałem welcome to mock server. Zobaczmy, co powinienem dostać. Powinienem dostać link welcome to mock server. Dobra. Dodajmy jeszcze dwa wykrzykniki, żeby sprawdzić, czy to rzeczywiście jest to. Tylko w momencie, w którym zmieniamy kod, trzeba przerwać. Tak jak tutaj ja zrobiłem, kontrol C. O, jak widzicie, jest, jest przerwany serwer i strzałka w górę Enter, uruchamiamy jeszcze raz. Dlatego, że Flask ma, nie wiem, czy to jest kwestia dwójki, bo wcześniej trochę inaczej się zachowywał, ale w tej chwili nie zaczytuje zmian w kodzie. Nawet jeżeli te zmiany w kodzie zostaną zasejwowane na dysku, to on sam tego nie złapie. Trzeba go zatrzymać, uruchomić jeszcze raz i on wtedy odpala jeszcze raz Pythona i ma, ma nowego Pythona. Tutaj zostały dodane dwa wykrzykniki. No to naciśnijmy F pięć. O, tak, są trzy wykrzykniki. Tak widzicie, wszystko na, na bieżąco działa. I jak, co, co dalej? No, jak widzicie, pierwsza rzecz to jest e, małpa main route, tak, żeby dodawać kolejne U R L do obsługi. Więc w waszych projektach bierzecie U R L a, którego chcecie zaślepić, wpisujecie tutaj. Oczywiście, jeżeli tych U R L jest więcej, no to można część wrzucić tu do blueprinta jako prefiks i później kolejne endpointy, kolejne endpointy oprogramowywać. Tutaj mamy dwa endpointy, które są na tym samym U R L-u, A P I data, A P I data i dajemy metody get, post, czyli na metodę małpa route A P I data get, tak, powinniśmy dostać odpowiedź prostą, jakąś tam data this is mock get response i, jakaś, i jakieś dane i jest, kończymy return JSONify response, czyli przygotowujemy response dla danej makiety, no powiedzmy klucz, no to niech będzie na przykład użytkownik albo user, tak, wartość J. Kowalski i jak uruchomimy i weźmiemy get A P I data, no to w tym momencie powinniśmy dostać z jednej strony message, tak, dwieście, dwieście z komentarzem this is mock get response i potem data user J. Kowalski. Zobaczmy, czy coś takiego się, no, coś takiego się uda. Widzę, że się komentarze pojawiają, to za chwilę, za chwilę odniosę się.
Jeszcze raz. Flask run i tutaj tu się nic nie zmienia. Jak dopiszę, jakiego ja tam miałem U R L A? Slash A P I slash data, ok. Slash A P I slash data. O, jak widzicie, tak jest message, this is mock get response i jest data. Dostałem, dostałem takiego JSONa. Mogę ewentualnie jeszcze zobaczyć, jak to wygląda tutaj w konsoli. Mam network. Dobra, tu mi się coś pojawiło. Jeszcze F pięć, żeby mi się request jeszcze raz wykonał. Ale coś się nie chce wykonać. Nie, tu coś, coś dziwnego mi się odkłada. I jeszcze raz. Mam, nie mam. No dobra. Dobrze, nie wiem, czemu mi się nie chce odkładać, no ale to już nie będę, nie będę teraz na żywo w tym grzebał. Także dostaję data i dostaję message w JSONie. Tak, message i data i tyle. Jeżeli chcemy, jeżeli chcę to zmodyfikować, mogę sobie skopiować, zrobić tam data jeden, data dwa, mogę zrobić drugi, drugi blueprint. To wystarczy control copy, tak, potem paste, kopiujemy i powiedzmy nie routes, dobra, routes dwa, tylko wtedy muszę wziąć inną nazwę, niech on się nazywa main dwa, OK, i e, małpa, dobra, main dwa, main dwa, main dwa i muszę tutaj dodać, zarejestrować drugiego, drugi blueprint. Main, main dwa. O tak. A nie, jeszcze oczywiście muszę zaimportować from mock server routes dwa, main dwa i to nie zadziała, bo tutaj routes mi się przeniosło. Dobrze, routes idzie. Refaktorujemy do mock serwera. Dobra, tu się wszystko naprawiło. Już teraz powinienem mieć dostęp do obu, tylko pokrywają mi się, pokrywają mi się ścieżki, więc musiałbym, powiedzmy, data dwa, niech będzie. O, tak, A P I data dwa i tutaj powiedzmy nie, nie będzie Jan Kowalski, niech nie będzie J Nowak. I kontrol C.
Dobra. Ok, widzę, że się pojawiają komentarze. Pierwszy komentarz był Gyderinga. Czy jest jakaś biblioteka do generowania Swaggera z Flaska? Nie wiem, nie próbowałem. Do tej pory tak naprawdę zawsze robiłem to przez kontrol C, kontrol V i tak naprawdę printowanie. Mówiłem na którymś live'ie, że mówiłem na którymś live'ie, że kiedyś robiliśmy taki, taki tool wielki, javowy do generowania danych testowych przez dwa lata i ja od tamtej pory mam trochę alergię na duże toole i skomplikowane i po to się nauczyłem Pythona, żeby robić proste rzeczy i żeby w piętnastu linijkach czy dwudziestu linijkach mieć rozwiązanie problemu. Więc tutaj biorę Flaska, mam dwa te, mam dwa pliki, w których tak naprawdę przygotowuję response i, i już. Mogę poszukać, ale ja nie znam narzędzia. Dobra, to poszukam, ok? Jak, jakby co, to wrzucę w komentarzach. Być może jest jakiś dodatek do Flaska, bo Flask ma całkiem porządny ekosystem, więc być może jest jakiś dodatek do Flaska, w którym można przez doinstalowanie kolejnego modułu macie za darmo Swagger. Ale mówię, nigdy tego nie używałem, nigdy nie potrzebowałem, więc nie wiem. Stawiam jakieś sześćdziesiąt procent prawdopodobieństwa, że taki, takie coś jest. Tylko pewnie się nazywa Flask, Flask Swagger albo Swagger Flask do, do sprawdzenia, bo rozumiem, że lepiej w drugą stronę, czyli lepiej jak piszemy coś we Flasku, to żeby mieć do tego od razu Swaggera. No tylko pytanie, czy no, potrzebny jest, potrzebny jest Swagger do mocków, tak? Bo mocka tworzymy na wzór istniejącego już serwisu, więc zakładam, że jak pracujemy w porządnym projekcie, no to w tym porządnym projekcie, no chyba że nie robicie Swaggerów, no to Swagger istnieje do oryginalnego, albo jakaś dokumentacja istnieje do oryginalnego A P I. Więc przy, przy, przy przepisywaniu A P I do Flaska potrzebny jest Swagger. No mówię, uznałem na teraz, że nie, więc nie wiem, czy istnieje, zakładam, że jest sześćdziesiąt procent prawdopodobieństwa, że istnieje taki dodatek, taki plugin do Flaska, który robi od razu Swaggera. Ale nigdy, nigdy tego nie próbowałem. A dzięki za pytanie. E, dobra. Flask debug run. E, dobra, bo czemu ten... E, dobra, do Flask debug run nie, nie, nie będę się odnosił, mówię, chciałem upraszczać maksymalnie.
Czemu nie Fast A P I? Z tego powodu, że ja jak zaczynałem się Flaskiem zajmować, to, to już było parę lat temu, bo już parę aplikacji na Flasku napisaliśmy, więc wtedy jeszcze Fast A P I nie było, albo było w takich powijakach, że nie warto było korzystać, więc nauczyłem się W S G I, nie wnikałem we Flask A P I, czy Fast A P I. Poza tym pytanie, czy Fast A P I będzie nam potrzebne. Tak, jeżeli tworzymy mocka do testów funkcjonalnych, no to Fast A P I tutaj pewnie niewiele poprawi. Znaczy dobra, poprawi dużo, ale pytanie, czy, czy warto, warto się gdzieś tam douczać. Tak? Mnie do tej pory się jeszcze Fast A P I nie przydało, bo nie w Fast A P I miałem problemy. Jeżeli miałem problemy wydajnościowe, to miałem problemy wydajnościowe tutaj w, w, w samym kodzie, a nie, nie w routingu. To tak. Yy, dobra. A, będę miał hot reload. Okej, dobra. To już mam. Dobra, czytam komentarze po kolei. Przepraszam, Maciek, nie, nie doczytałem komentarza. Yy, no może zainwestuję w Fast A P I. Na ten moment W S G I to jest to, co mi, ten, to, to, co mi wystarczało. Jest dostatecznie proste. Zrobienie kontrol C, strzałka w górę, Enter na potrzeby, no, na potrzeby debugowania czy tam uruchamiania nie jest też jakieś tam wielkie kłopotliwe. A, no dobra, no i jeszcze niezawodny Maciek Kurz, polecam. Także Fast A P I ma wbudowane generowanie. No to w takim razie może następnego live'a zrobię na Flasku, Flasku po, po Fast A P I. I komentarz. I komentarz, który już się pojawił, i tutaj Maciek chyba mnie zmotywowałeś w końcu do Pydantica. E, może się za to wezmę. Nie, nie jeszcze nie używałem Pydantica, ale skoro Maciek już drugi raz pisze, żeby się, żeby się Pydantica nauczyć, to znaczy, że trzeba się, trzeba się go nauczyć. Chyba że Maciek masz jakiś link do któregoś ze swoich wystąpień, coś mówiłeś, jest na YouTubie o Pydanticu na którejś konferencji, czy, na, czy gdzieś, no to jakbyś mógł też w komentarzu wrzucić, to też niech się pojawi, niech, niech będzie odnośnik do tego, co już jest. Zwłaszcza że z dobrego źródła. Dobra. To jeszcze w takim razie przetestujemy na sam koniec hot reload. Miało być krótko, wyszło jak zwykle. Także zanim, zanim dokończę tę część merytoryczną, Flask run minus minus debug. A, za, zakryłem, dobrze. Flask run minus minus debug. Uruchamiamy.
Nie tu Enter. Enter jest tu. Dobra. Debugger, no mógłbym debugować, nie, nie będę debugował. Zobaczmy w takim razie. F pięć. Dobra, no ładnie się, ładnie się sformatowało przy okazji. Data user J Kowalski. Dobra, zmienimy tutaj J Kowalski. Ok, a jak dam data dwa, jest J, J Nowak. Dobrze, to zmienimy J Nowak na J Sabak, niech będzie trochę autopromocji. I nic więcej nie dotykam, nie, nie reloaduję i F pięć jest J Sabak. Dobra, super, tu pokażę może, bo to słabo było widać. Także dobrze, dzięki za wszystkie podpowiedzi, dziękuję za wszystkie komentarze. Na dzisiaj tyle ode mnie i tylko jeszcze pozwolę sobie Was zaprosić oczywiście do komentowania następnych moich live'ów, do, do lajkowania, do subskrybowania naszego kanału Amber Teamowego jak najbardziej, a też na szkolenia trochę z innych tematów, ale może też Was zaciekawią. Jak chcecie poszerzyć swoją wiedzę na temat procesów testowania i doskonalenia testowania, dziesiątego jedenastego czerwca szkolenie T M M I prowadzone przeze mnie i dziesiątego dwunastego czerwca szkolenie podstawowe przez nieśmiertelnego Lucjana Stapa prowadzone. Dziękuję serdecznie w takim razie i zapraszam za tydzień.